Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, a dziś ze mną jest Ren,
Proszę dymy!
Hej!
Saymon i Yoshella.
Ej ja.
Hejka!
I właśnie lecimy na pole golfowe spotkać się z Franklinem, e, z helikopterem, który za chwilę będzie musiał przymusowo lądować.
Chyba troszkę tak.
E, więc e, na szczęście dolecimy.
Eee...
Summer golf with your friend.
Daj, wysiadaj szybko!
Ja sobie piję
Dobra, dobra.
Czym się otwiera?
szampana, no dobra, mój ostatni szampan. <laughs>
Czym się otwiera spadochron?
Ja pierdolę.
Okej, mam dwóch pracowników mniej. <laughs>
To nie?
Ale to, to było dobre, to
Ui!
Saymon, e, przypada ci ich
było dobre, dobre.
Ała.
pensja w takim bądź razie, ale i obowiązki.
O, dziękuję.
Zaznaczmy, zaznaczmy, że to było dobre, no.
Dobra, e...
Wziąłem ostatniego łyka szampana i się rozbiję.
<laughs> Dobra, chodźcie, chodźcie panowie i pani.
O, no właśnie, już, już, już.
Idziemy, idziemy, idziemy tutaj do Franklina. Mam nadzieję, że wszyscy będą widzieli e, cutscenkę, bo na bank będzie jakaś cutscenka. Wejdź do klubu golfowego.
Ale jesteśmy w partii?
Tak, wszyscy razem jesteśmy, jesteśmy w jednej organizacji.
<laughs> Jak w partii?
Na pewno?
Tak, tak, chodźcie, chodźcie.
Partii?
Partii, kurde, a w której?
I z klientem V I P wchodzimy.
Ale ja nie mam.
E, e, też chcę otwierać.
Ale wyżej my nie mamy, bo chyba rozwiązałeś.
Spokojnie.
Nie rozwiązał cię.
Rozwiąz- Nie. Zobaczcie, jest teraz tutaj.
No nie kop mnie, parówo!
Okej.
A nie kopię ciebie, tylko obok ciebie jest.
Powinniście dostać zaproszenie do akcji.
Ma.
Od jeden do dwóch graczy tam jest napisane.
Aha!
No to dużo.
No to Yoshi...
Faktycznie.
Dobra, to ja idę, nie wiem, awanturę robić.
E, to Yoshella może, nie? Bo to Yoshella też nagrywasz.
Okej.
To twoje autko, Reni?
No moje.
Ale ładne.
No, kozackie jest.
Czekaj, to jest te nowe? Nie.
No, tak.
Okej.
Tak?
Dobra, zaczynamy. Cyk.
Pierdzielisz, czyli to nie jest elektryk jednak.
No nie, jakby był, to bym nie kupił.
Hero koty.
Nie no,
Tak.
Przekonałeś.
prezes odszedł.
Nie, no kuźde, a ja miałem mieć waszą pensję.
Dobra, e, Ren i Saymon zostają przed klubem. E, będą naszymi bodyguardami.
Chyba tak.
Niestety
Tak, tak, tak.
Pobawmy się.
do środka może wejść tylko jeden ochraniacz. Wybrałem Yoshelkę.
Jeden... A.
<laughs>
Jesteś ochraniaczem, będzie na ciebie leciał.
Bawmy się naszym Lambo.
Tak jest. O, cutscenka, cutscenka.
Okej.
Nie mechanik, dobra.
Fajne wdzianko. Mm.
Wchodzę w neta, ty, zamawiam. Fajne autko. Przekonałeś mnie, Reni.
Ale Ren, Saymon nie teraz, bo jest cutscenka.
Hey, you know in Vinewood, this is where all the deals get done.
Dobra, dobra, już siedzę cicho.
But if you really want in on it, you gotta play the game. All right, look, follow my lead, because these dudes straight moguls. You see that skinny one right there? That's D J Pooh. That's our plug, homie.
Okej, Franklin nam teraz przedstawia y, naszego V I P-a.
Okej.
Robię narrację dla Rena i Simona. I właśnie tym V I P-em, tym V I P-em jest
Tak nie jest godzien.
Nah, I'm going again.
doktor Dre.
Okej.
Come on, really?
Mamy go zabić, tak?
I can do better. Is this what we got all dressed up for?
Nie, no to będzie nasz klient.
Mm-hmm, yeah. I knew I was gonna hate this.
Ech, klient.
Także oni tam pewnie czekają z rakietnicami już.
I don't like sports that you can snack when you play.
Nie no,
Pewnie tak.
Next time we'll go
właśnie, właśnie Reni.
<laughs>
Testujemy Lambo.
Dawaj tu szybko, bo nie mam
Hey, good to see you, bro.
Hey, what's up, Pooh?
amunicji. Bo nie, czekaj, ja zamówię przy sobie.
Shit, it's my business associate.
Ale masz buzię.
Associate. Shit getting real.
Hell yeah.
Come on. Are you sure about this?
Hell yeah, I'm sure. Shit, we ready, we set up, we ready to go, dog.
All right. But y'all better deliver. Fuck my shit up, too.
Yoshelka, ta twoja żółta koszulka naprawdę.
Yo, Dre, this is Franklin Pimpin.
No, fajna. Mi się
This is his associate.
No.
podobuje. Ten różowy rękawik.
They gonna help us get the thing done,
Podobuje mi się.
What's up, dog? Appreciate you for having us.
Dobra.
Not a problem.
Zapamiętam.
<laughs>
What's up?
Dobry golfista. Prawie.
Ah, you know what? I'll take a mulligan.
That was a perfect shot. You could sneeze and blow that in.
Nah, nah. Hold up. I got this.
This is a stupid fucking game. Things I do for a hit record.
Dobra już, zostaw, nie wyżywaj się na golfie.
<laughs> Wait. You're the one that's gonna find the phone, right?
Excuse me, Mister Uh, Young, is it? Look, we're gonna play through, okay? Give you plenty of time to finish up whatever this is.
<laughs> You're gonna what?
Come on. We'll just be a second, right, Dre?
Już kupiłem.
Play through. We're gonna play through.
<laughs> Listen, you ain't playing through
Co ty tu zaznaczałeś? <laughs>
<laughs> No bo mówiłem,
shit, motherfucker.
Oh, very nice.
żebyś ty jechał, ale jednak kupię sobie feku.
That's very nice.
This place is going to crap.
What did you just say?
You heard what I said. How are we supposed to play around with this
Jakieś dziadki tu się przekomarzają teraz.
No, trochę tak.
bullshit?
Nie wiem, co tu się dzieje.
This used to be a club for pros. Hey, man, back the
Ogólnie... Um,
Za chwilę to będzie chyba naprawdę jakaś bitka
fuck up and shut your bitch ass up.
ogólnie to
prawdopodobnie.
Screw this.
mają takie same kaszkieciki jak ty masz.
I still have friends on the board. My wife's having an affair with the owner. Every single one of you is gonna be
Gdzie to było? <laughs>
Bo ja wiem, dalej trochę.
blackballed before you reach the ninth tee. Is that right?
Chyba tam, no.
Yeah, that's right.
<laughs>
Come on, Eugene. Me and you gonna make some calls and see what's what.
Dobra, okej.
Fuck was that about?
Man, the fuck if I know. With everything that's going on in my life right now, this is the last fucking thing I need.
No, tu gdzieś.
She's having an affair with the owner?
Okej.
I gotta call this guy.
Nah, nah, nah.
Dawaj, jedź tam.
Fuck that.
Hmm.
Fuck this.
Bazukę już mam, to wiesz.
These two
Znaczy... No.
Jasne.
guys have what it takes to find my property, then they can definitely take care of this shit.
Okay. Panowie, dalej mamy cutscenkę jeszcze.
We got you, homie.
Good. Because I'm done with swinging these fucking clubs, man.
Ale czemu złamał
E,
Listen, take
to?
doktor Dre właśnie złamał e, kij golfowy.
care of these fucking assholes before they make trouble for me. And if you do, you can handle my
Wow.
Nie mam żadnego pojęcia jak.
business. My phone wasn't lost, man.
To był kij,
It was stolen.
No chyba są dość mocne.
który...
And there's material on that fucking phone that I really care about.
Ale widziałeś, że to była animacja, która
Unreleased material.
była taka miękka po prostu.
You know what I'm saying? And if you know anything
<laughs> Jak po prostu patyczek.
Znaczy są, nie, są drewniane kije golfowe, jak
about me, you know that I don't put anything
No dobra, ale to
najbardziej, no ale...
risk.
wyglądało jakby taki cieniutki kijek złamał.
And I'm dead ass serious about it. We got you, homie.
Długie te cutscenki macie.
No.
Come on, guys. Let's get the fuck out of here.
No długa jest ta cutscenka.
I'm getting agitated.
To jest jedna bardzo długa cutscenka właśnie.
You were kind of pissed off before they said anything. You really need to try something for your mood.
Mam nadzieję, że się już kończy.
I am. It's called golf.
Ej,
Well, golf ain't
Jejku.
wcale to nie tam.
working.
<chuckles>
Next time, we're gonna go skate at the rink.
Hey, you two bitches can't wait for the legend to shoot his shot. Oh, where you going? I thought you liked to talk.
<laughs> Uciekają na skuterkach! Czy jak się to nazywa?
E, wózka, wózki golfowe.
Wózki golfowe, my ich będziemy gonić na wózku golfowym?
To jest grane.
O matko, będziemy ich gonić na, na wózku golfowym.
Taranuj wózki golfowe? Serio?
Ja pyrkam!
Dobra, taranuj ich tam czy coś. Ja biorę tego A. REN, Saymon, gdzie wy,
A bo my się bije!
A to...
gdzie wyście pojechali? Przecież my tu jedziemy.
A to...
Was nawet nie ma u nas na mapie, wiecie o tym, nie?
Wywiało was.
Co
Wywiało was.
Ale jak ja mam go niby staranować?
jest grane? Normalnie taranuj, po prostu wjeżdżaj w niego.
Ale jak?
No wjeżdżaj, po prostu wjeżdżaj.
Nie da się go staranować w żaden sposób, bo on mi ucieka.
Renik, oni mają jakiś zwirów.
Masakra.
<chuckles> O, i tak.
On mi ucieka.
Jeszcze są w innej sesji w ogóle.
Dobra, wezmę tego twojego.
Masakra, czekaj, no tutaj. No nie, no bez jej palucha mogę tylko co najwyżej strzelić.
O stary, znalazłem.
Nie da się ich staranować.
No ale widzisz, że...
<chuckles> Tu byliśmy.
Zobacz na, po prawej stronie. Widzisz, że pasek się przesuwa? Widzisz?
O.
To znaczy, że taranujesz.
To dalej faktycznie.
Musisz przywalić po prostu roz, porządnie. Przytrzymaj go, przytrzymaj go, przytrzymaj go. Patrz, fuch, jak go przejeba...
Hell yeah!
E, prze, ten, przeuderzyło.
Co zrobiłeś?
You made your point.
<laughs>
You can stop now.
<laughs> Co tam marudzisz?
Czekaj, czekaj, czekaj.
This is really very dangerous.
Bierz tego niebieskiego.
Na czołówkę, na czołówkę. O. Golfista B, golfista B, już dobra.
Dobra, bierz go tam.
E, rozwalony, ale nie wiem, czemu on ucieka teraz. Dobra, musimy złapać tego na A.
Szukałem słowa, jakby tłumaczyć Pawła, ale nie znalazłem.
E, no właśnie, to będzie problematyczne.
Okej, już go nie ma, teraz B.
Okej, przestań taranować golfistę i jedź za nim, dopóki się nie zatrzyma.
Hey, look, lay off a little bit.
Okej.
Leave this asshole in one piece so we can
Okej.
Dobra, czyli teraz mamy śledzić, tak?
have a little talk, all right?
Okay. Śledzenie, nie? Złe śledzenie.
Tylko zróbmy, zróbmy miejsce, bo on coś wyjechać nie potrafi.
Chyba trochę...
Um, no widzę właśnie, nie mam żadnego...
Widzisz to cofanie? Cofa w ścianę.
Tyle miejsca ma, a nie cofa, nie?
On w... A nie no, nie miał już tyle miejsca na cofanko.
Dobra. E, ogólnie mu się wózek e, golfowy dymi.
Proszę cię, nie zatrzymuj się na czerwonym świetle, jedź już!
Hey, now this the day they gonna be talking about when airplane in that park
A, robił teraz, aha, los...
Nie, on zrobił manewr wymijający dupcia.
is listed on the ball sack file.
Manewr wymieniający, o, patrz, patrz jak! Podążę za golfistą.
E,
To jest chyba typowy dziadek na ulicy.
ojku, no i co będziemy tak jeździć po okrąg... Po skrzyżowaniu?
Nie, jeszcze się, jeszcze się okaże, że zaraz wrócimy do miejsca, skąd wyjechaliśmy.
No chyba tak będzie.
<laughs> Możecie nam poczekać.
Dobra.
<laughs>
E, Ren, Saymon, e, namierzcie mój telefon.
You and me landed client.
No już czekamy z bazuką.
<laughs>
No oczywiście.
And I told you this was a deal.
Dobra, przygotujcie e, działo
Ale dołączcie do naszej sesji.
I didn't think it'd be like this, though.
orbitalne.
Ciało orbitalne, ale nie.
Działo, nie ciało.
Aż tak was robią na wózkach?
Ciało?
Działo, nie ciało.
Ciało orbitalne? Okej, może być.
A.
Czekaj, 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 nie podjeżdżaj tak blisko. Czekaj, czekaj, czekaj.
A czekaj, skręcił? Staranował nagle.
Tu w prawo, tu w prawo. O, dobra, otwórz, zdążyłem otworzyć bramkę. Zwykle nie zdążę otworzyć.
<laughs>
Zwykle po prostu przejeżdżam przez bramkę.
Dobra, dogoń go, bo ci ucieka.
Ej, jak on się rozpędził, co jest?
Z górki jest. Nie rozbił tej bandy.
No ale jakoś, jakoś ja tak, jakoś ja tak szybko nie jadę, nie?
Jakim cudem bandy nie rozbił?
Ehm, ciekawe. Ej.
Co jest? On nagle nam uciekać zaczął.
Ja jadę ogólnie z Franklinem, chciałem powiedzieć. Myślę, że na piechotę...
Słucham?
No przy u mnie Franklin siedzi.
Na piechotę byłoby szybciej faktycznie. A co?
No, na piechotę byłoby szyb...
Jakim cudem Franklin?
O! Przyspieszyło trochę.
Jakim cudem nagle przyspieszyło?
Nie wiem, bo pewnie za bardzo się oddaliliśmy czy coś, nie wiem. Albo to Ren i ten, Saymon nas pchają tam od środka czy
Pewnie tak.
My tam sabotujemy, ale jeszcze nie wiecie jak.
coś. No właśnie. Dobra, jedź, no Boże, czemu teraz znowu zwalnia?
O matko. Chyba brakuje nam benzyny.
To za żenująca sytuacja.
A zniknął. Ucieka! Na lewo pobiegł.
Na lewo pobiegł?
Got his ass.
A tu jest, dobra. No co ty robisz, Yoshelka? Przewróciłaś!
Damn it. Shit.
Musimy...
All right, partner.
A nie da się pod, po, podbiec.
Hey, get your swing warmed up.
No niestety mogę tylko iść.
Możemy tylko podejść.
Właśnie podchodzę.
Hey, come on, let's fuck his ass up a little bit.
Ale co ty mu robisz? Nie rób mu!
Hey, come on, calm down.
Nie rób mu krzywdy. Nie, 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 nie.
Czekaj, czekaj, dobra, dobra, strzelam!
Aż mi się jeden gwint z Joszelką
Come on, let's explain
Czekaj, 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 czekaj.
przypomniał.
some shit to this little bitch.
Now, let's just be reasonable.
A nie, spoko.
What's your price?
Nah, motherfucker, it's only one language your ass gonna understand.
Ma.
Take it easy. I apologize.
Ja tylko stoję nad ki- z kijem nad, nad jakimś ziomeczkiem, staruszkiem.
You hear that? I apologize.
Man, come on, let's beat this motherfucker ass.
Ojo, się przewrócił.
E, zamach, dobra, pyk w pupę, pupa, w pupę.
Ale dlaczego ja nie mogę?
<laughs> O tak, takiego golfa kocham.
Dlaczego ja nie mogę? Ja nie mogę.
Dobra.
No mam poczekać, aż ty zastraszysz go. O nie, ja też chcę.
Dobra, teraz twoja, dobra, Yoshelka, twoja kolej, chodź.
Ja też chcę. Ja też chcę.
<laughs>
All right, all right. I think he done some thinking.
Przemyślę sprawę.
Yoshelka jeszcze.
Dre right quick.
Ale wiesz co, to, wiesz co, jak może nie w...
<laughs> Okej.
Ej, ty dalej go bijesz?
Hey, Dre, we took care of that
Nie. Jest
Bo słyszałem
thing.
cutscenka.
uderzenie.
Nah, you won't be hearing from him no more. But what about that other thing?
Okej.
All right, cool. Look, send it over, we'll get right on
Ja go waliłem w tyłek, a, a yoshelka w głowę, no.
<laughs> Ja go w łeb.
No, <clears throat> z waszej opowieści brzmi fajnie.
Co? A, dobra. Okej, e, właśnie, bo opowiadamy Renowi Simonowi, wychodzi...
<chuckles>
Dobra, mm, źle to zabrzmiało.
A jakieś tyłki, nie tyłki, no dobra, no.
Dobra, no nie dopowiadaj sobie za dużo.
Jakieś uderzenie?
<chuckles> Ja nie dopowiadam, ale za
Dziwne fetysze.
No, dobra, dobra, okej.
to wyobrażam.
E, słuchajcie, e, działamy dalej.
Mhm.
Jak szybka zmiana tematu.
Zastraszyliśmy, Franklin zadzwonił, skończyła się misja i wracamy do Rena i Simona.
Tak.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, kontynuujemy.
Tanuki.
W takim razie bierzemy teraz kolejne zlecenie dla agencji.
Gdzie wy jesteście?
Jako że czekamy teraz na kontakt ze
Ja piję
Na górze.
strony Franklina.
Halo! Gdzie wy jesteście?
U góry.
Okej.
Zlecenie ochrony.
You're cool.
E, czekajcie. Odzyskanie kosztowności jeszcze nie robiliśmy. A tutaj czekajcie, coś droższego. Jezu, wszystko bieda edition.
Hmm.
E, eksterminacja gangu czy odzyskanie kosztowności?
Jakiś ty.
Co wolicie?
Co? Eee, odzyskanie kosztowności?
hajs.
Hajsiu.
Dobra, okej. No to odzyskanie kosztowności, proszę bardzo. Odzyskaj skradzione kosztowności klienta.
O, ty prezesem jest?
Mam nadzieję, że tym razem to nie będzie małpa.
Czekaj, bo nie mogę... A, moja postać się... Nie wiem.
Yoshelka, to nie jest moment, żeby się rozsiadać.
Um,
To nie jest moment na rozsiadanie się się.
ale jak to nie? Poczekaj, bo muszę się tutaj... Nie, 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 nie,
Co ty
Przecież i tak nie
nie, nie, nie,
robisz?
weźmiesz do
To jest
nie, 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 nie,
helikoptera.
niezdrowe, przestań!
nie, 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 nie.
Ale nie na odcinku.
Nie, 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 moja postać sama to zrobiła, ja chciałam wstać.
Nie, co ty... No Boże.
Co ty jakieś...
Jasne, tak, akurat.
Odłóż to.
Co to za gumowe papierosy?
Akurat.
<chuckles>
No wiedziałem, że ma być spółkę.
To jest guma. Guma w papierku.
<chuckles>
Masakra po prostu.
Guma w papierku.
Oj.
Co ty? Ej, czemu ty? No ja...
Co się stało?
Jak was można na poważnie brać?
Mhm. Ktoś tu się <laughs> nawalił.
Co się dzieje?
<laughs>
Ktoś jest zmęczony.
Oj, oj.
<chuckles> Dobra, to
Dobra, chodźcie, bo musimy stąd wyjść.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Muszę się napić, żeby wytrzeźwieć.
jeszcze ktoś jest zmęczony.
Chodźcie, musimy opuścić agencję.
Dobra.
Ja już idę w takim razie do y, Stefana konsjerża.
You and Mister Clinton got a hell of a plan, you know that.
Stefan Concierge?
I work for most of the A-listers on the music scene in this town, and it seems like Mister Clinton knows just
Tak, obok jest pani Kasia.
Nie, to jest Stefania.
about all.
Nie, to jest pani Kasia, ale pani Kasia nic nie robi. W
Stefania!
Ja myślałem, że ona jest
ogóle nie wiem, do czego ona służy.
Słucham?
to ona jest
<laughs> Znaczy, w sensie,
You're on the list.
Na
ona jest chyba od
Wladimira.
ozdobę jest.
Franklina.
Chyba chcesz oberwać.
Jest rzeczą.
E, opuść śmigłowce.
Szkoda, że mogę ci przywalić.
E, proszę bardzo, dobra. Bierzemy śmigłowiec.
O, jestem z tyłu,
O.
Standardowo.
haha.
Jest, jest, jest. <laughs>
Bo mnie już mówią dość chyba.
Nie no, czemu i tak...
<laughs>
Oh, co wy macie z tym tyłem? Czemu tam... Ja zlikwiduję, tam będzie herbata zbożowa tylko.
Będę żygał.
Dobra,
Okay, look, this
Franklin?
Franklin, cześć i nara.
client, one of the...
Też tak myślę.
Herbatę zbożową też można przydać.
Daj mi herbatkę.
E, zobaczcie, gdzie lecimy. Vanilla Unicorn.
<laughs>
Herbatkę chcę.
Czy wy to widzicie, gdzie lecimy?
Tylko.
Nie.
Jak ty umiesz lecieć taką mgłę?
Wa... Wa... Jaka mgła?
Nie wiem, wszystko faluje.
A, dobra, okej.
No u mnie tak samo.
<laughs>
Daj mi.
Spoko, rozumiem, rozumiem. E, ogólnie lecimy najprawdopodobniej do bucika.
Dobra, masz. Weź sobie.
O tak!
Daj mi.
Wa e, tak, tak, do Wani Vanilla Unicorn nie wyciągać broni, proszę.
Nie wyciągajcie broni tam jeszcze za szybko.
E...
Ale to nie jest bucik.
Dobra, dobra.
Dziwi mnie, że nie możemy wspólnie.
Nie, jest tu bucik, tylko musimy wylądować tutaj obok, widzisz? Z tyłu gdzieś.
Ja nie widzę bucik.
Tutaj?
Hmm.
Ja też nie widzę budzika.
Tutaj chyba. No, bu no bo bucik jest tu, jest e, za rogiem.
To ja już
Jest,
Jakiś inny budzik.
wysiądę.
wejdź, wejdź do Vanilla Unicorn, ale od tyłu wchodzimy, słuchajcie.
Za rogiem jest myja. A bez kitu ikonkę zarąbali.
Od tyłu.
Totalnie tutaj.
Tu?
Hmm.
Halo?
Ej, faktycznie otwarte, patrzcie.
Halo? Proszę oddać mi safe. Dobry. Ja tutaj tylko na chwilę...
Dobra, tutaj.
A, zapomniałam, że trzeba mieć broń!
Dobra, wychodzimy, Yoshelka w atak! Wychodź, wychodź, wychodź!
Ja nie wychodzę.
Ty możesz te granaty zmienić na coś innego?
<laughs>
Eee, okej.
To ja się tu do, do ściany przyklejam.
Ale mam echo. Uuu.
Masakra, co tu się odwala po prostu. Dobra, otwieram te drzwi.
O!
Ała, no i zdechłam.
A to tylko lustro, to ja jestem, dobra.
Ej, tu jest safe!
A no właśnie też się tak się...
Odszukaj kod sejfu! Co? Czekaj!
Jaki kod sejfu?
Tu jest safe!
Ła!
Dobra, przede wszystkim... E, dobra, nie ma co.
Jaki sejf?
A nie wiem, ja w lustro strzelałem.
Jaki kod sejfu? Nie ma tu żadnego kodu.
O, wytrzeźwiałem.
Dobra, profilaktycznie strzelam.
Nareszcie.
E, poszukajcie kod do sejfu.
Szukam kodu do sejfu.
Kod sejfu.
Kod sejfu, sejfu kod?
Ła!
Szyfu!
No i tam gdzieś się na mapie świeci.
Tak, tak, to jest safe.
A.
Suń się!
No prze przestań, bo ja tutaj strzelam.
Kartę!
Dobra, dobra.
dwa jeden jeden pięć.
Do gry zebrałam kartę.
dwa jeden jeden pięć? Masz?
Tak, ten numer to kłopoty. Nie, tak sobie powiedziałem.
O, coś mam, coś mam, coś mam.
Dobra.
Ma coś, ma coś.
Masz?
Podnieś
Czytam, czytam, czytam.
O, dzień dobry.
kombinację. Czekaj. Masz? Dobra.
Dobra, mam.
Okej.
Czemu nie mogę jej zastrzelić?
Dobra, biorę safe, otwieram, otwieram safe. E, w środku, bez jaj figurka?
Kot to pięć kilo mąki.
A nie, jakaś paczka. A to z impostu chyba.
No czemu do mnie strzelasz?
Nie, zegarek. Weź zegarek, okej.
Nie, nie, nie do ciebie, tylko przez ciebie.
Złoty zegarek. Dobra, wychodzimy, wychodzimy!
Why are you shooting to me?
Szybko!
Czekaj, zdjęcia oglądam.
Gdzie wy jesteście? Jakie zdjęcia? Przestańcie oglądać. Co wy to oglądacie? To znowu?
Jakie zdjęcia?
No jestem na zapleczu, no.
Ja nic nie oglądam, tam same moje koleżanki.
E, ogólnie na zapleczu tu z tyłu e, właśnie widzę, że podjechali, więc ja poczekam.
No nie mogę sobie wyjść stąd!
E, no i Yoshelka umarła.
Same koleżanki tam u mnie pracują.
No i Yoshelka... A, tam jesteście na zewnątrz, dobra.
Zacięłam się między krzesełkami.
Wychodzimy, wychodzimy, go, go, go! Szybko! Do środka! E, osłaniajcie mnie, bo ja nie mogę strzelać.
Szybciutko.
E, osoby
Dobra.
Nie, czemu z tyłu?
z, z boku.
Chyba obok.
Ren! Ren, wsiadaj!
Ale wiesz, że nie mogę strzelać.
No nie.
No możesz.
Ja też nie.
Możesz, jak masz to rozsunięte, teraz to będziesz mógł.
Nie mogę. A jak mogę to rozsunąć?
No oczywiście, że możesz. No masz rozsunięte!
Paweł.
Ale nie mam rozsuniętego.
A teraz już nie. A teraz masz rozsunięte.
Ja albo mam...
Lecę!
Chyba, że nie masz tej broni.
No ja właśnie nie mam broni.
Dobra, bo wyszli ciałem.
A? Może być tak, że nie masz faktycznie coś tamtego.
No i mówię, że nie mogę strzelać parówki.
Ojejku, ojejku.
Jakbym mogła, to bym nie marudziła.
Jakiego ochroniarza zatrudniłem normalnie, który strzelać nie może. <laughs> Same, same ślepaki ma, no.
Najpierw wbij mi. To najpierw wbij mi, wbij mi setny level tutaj na, na G T A-u.
Musisz z tym żyć.
Kobieto, normalnie. Ochroniarz ze ślepakami, no.
O, ty parówo.
Aż bliżej niż dalej.
To prawda.
Tutaj?
Tak.
Dostarcz zegarek do agencji.
Który jest
A możemy tutaj wsiąść?
Tak.
Wysiąść? Nie, nie możemy, musimy tam. Nie tędy, czekaj!
Coś tu leży. Spadochron.
Nie, bo ja piję, a trzeba chyba wyskoczyć.
Nie, nie, tutaj trzeba.
Chyba troszkę tak.
Co to za auto jakieś?
Moje auto jest uruchomione.
Dobra.
Ale ładnie świeci.
Ej, ej, czemu moje auto też siedzi?
No, chyba śmigło.
E, chyba straciliśmy wirnik.
Chyba bez śmigła jesteśmy dzisiaj.
No dobra, no.
Wirnik to się na... Wirnik! Nie,
Polatamy na magii.
Śmigło.
śmigło jest w samolocie z przodu.
Zegarek.
Śmigło. A.
Nap... Boże, napiszcie proszę coś. Yoshelka.
Śmigło, bo się śmigli.
Sama jesteś śmigło. O, znowu do tego Franklina podchodzę.
Kiedyś tak powiedziałeś, że...
Ej, czemu raz mam taki dym opon, a raz taki?
Znowu łapka, dobra robota, super.
Kiedyś powiedziałeś, że się śmigło, bo się śmigli.
No śmigło się śmigli, tak.
No.
A wirnik coś robi? Śmigli się też. No właśnie.
<laughs> Wirnikuje?
Wirnik?
Wirci się. E, dobrze.
Wirci się.
E, słuchajcie, moi drodzy, ja myślę, że jesteście gdzieś tutaj.
Ty, gdzie ty jesteś?
Weszliście.
Mm.
Halo!
Nie,
Raz
Ja na górę,
jesteśmy przed budynkiem.
to nie ma.
ja na górę wszedłem, bo ja szukam tego hopa czopa.
Też jestem na górze. Ja też jestem na górze i co? Nie widzę cię.
No wyżej wejdź, wyżej, wyżej.
Tam, a, ale jak wyżej?
Ale nie, hop chop już chyba... Aha, bo Franklina też nie ma. No tak.
Where are you?
Jak nie ma, jak nie ma to, to lipa.
Gdzie ty jesteś? Wróć się.
Ja tutaj.
Halo? Czemu mi uciekasz?
Yoshelka? Chodź tu. Czekam.
Czemu zdjąłeś maskę? Fuj! Fuj, zdjął maskę. Nie chcę cię. Weź, idź stąd.
<laughs> No widzisz go
I tym
Do
jednak z
symbolicznym akcentem
domu też chodzi w masce?
Nie.
e, Saymon, Ren, chodźcie tutaj do mnie.
A ja już ten. No dobra, ale jak to się wchodzi do ciebie?
E, czekaj, dobra, zaproś do agencji.
<laughs>
Saymon, Ren, chodźcie tutaj. Czek, czekam.
Bez kitu, jak ty tu drzwi nie masz?
Czekam, do, czekam na was.
No nie ma drzwi.
Czekam na was, słuchajcie.
Agencja, zadzwoń do Pawła. Nie, ja do ciebie zadzwonię. Dawaj.
<laughs> Hej.
O, znalazł drzwi.
Proszę wejść przez zaproszenie, bo ja w tym momencie jestem w trakcie akcji i
Nie.
Ej,
nie jestem w stanie odebrać.
To czekaj, zamówię mu jeszcze fajne panie.
ej, bo ja akurat widziałam...
To otworzę tobie i im.
Cześć.
Nadal dzwonię. <laughs>
Cześć.
No chyba się nie dodzwoniłem.
Już drugi raz cię tu widzę.
Na samą górę musicie wejść.
No ja wiem, czekam, witam po prostu, to jestem... <laughs> O. Tak, to pasuje idealnie.
Hmm.
Renik!
No, no już idę, bo się nie można do tego dodzwonić.
Yoshelka, zapro-, za-, zaprowadź ich tutaj.
Właśnie czekam na Renika.
Mam dziwne ślady na koszulce.
Masz dziwne ślady?
No ja nie tylko na koszulce, ja na nodze mam w ogóle na klacie, wszędzie. Pod pachami nawet.
A gdzie ty jesteś? Na samej górze, tak?
Samej, samej.
Na samej górze jestem, tak.
To idę mi.
No już tam byłem w sumie. Na samej górze.
Też tam byłem.
Myk, myk, myk.
Ale u siebie. <laughs>
A, u siebie, mmm.
Ale ja u Pawła byłem.
Czyli najpierw byliście pozwiedzać, dopiero później, no okej.
O, siemanko.
Cześć, mogę się z tobą przespać?
<laughs>
Okay. <laughs> Okej, to na razie.
Co tam się dzieje?
Okej, dobra.
A.
E, Ren, wiesz co?
Ja pochodzę.
<laughs> Za późno przyszedłeś trochę.
A.
<laughs> O, tak! To jest akcja, słuchajcie, i to jest idealne zakończenie odcinka.
Idealnie. Jeszcze ten ketchup na koszulce.
O.
Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos!
Jeszcze wam mogę podać.
Hej, ja.
Pa, pa!